Robienie genów w pięć minut jest częste nawet w zwykłych grach. Jep. Co jest z tym Gideonem? Behavior. Zrobimy, że będą znacznie rzadziej te same mapy co mecz. Tymczasem The Game. Fuck. Ostatni sztylet. Mam cię. Na surwie ci też zarzucę The Game. Weź. Weź. Kate Musk czas. Ta. Ma Dead Harda, jak większość. Niestety. Hmm. Pójdę tam, gdzie widziałem aury. No, przestań. Nie mam już sztyletów. Mam cię. Ogólnie, o ile pamiętam, to o mapach ma być dopiero jak ten nowy killer. A, no dobra. No dobra, to rzeczywiście przydałoby się, jak ja mam trzeci raz z rzędu tę samą mapę. Bo to już jest dosyć irytujące. Znaczy, wiesz co, Goblin, to większość killerów powinna mieć buffy, bo... Bo surwy są mega mocne niestety. Albo surwy powinny dostać w końcu nerfy. Okej.
No dobra. Mam cię. Nerf killer please to O P. Ech, panie Brykiet. Hmm. A, tu jest hak. Za dużo wymagasz od tej gry. Nie od gry, tylko od wydawców tej gry. Od wydawców tej gry. Wallhack! Wallhack! Cheater alert! Hmm. Mam cię. Surwy powinny mieć po trzy perki max, a killer cztery. To by była fajna zmiana. Znaczy generalnie cały czas mamy cztery versus szesnaście. cztery versus dwanaście. W pewien sposób by to poprawiło. Więc dobry pomysł. Dobra, tu nie będę tej ściany rozwalał. Nie ma to sensu. Dobra, mam cię. Where your dead heart now? Dokładnie tak, Luroso. Dokładnie tak. Dobra, idę na Scourge'a. Sury biorą cztery dead hardy, meanwhile Buba. No tak, tylko wiesz, wtedy... Wtedy mogą się nie leczyć na tego Bubę i wciąż mieć dead harda, nie? Fakt, że wtedy są tak czy siak na one hita. No ale jednak, nie? Ten, co patrzy się w sufit. Mam cię. Boila Majui? Tak, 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 zauważyłem, Dark, zauważyłem. Masz go? Tak jest. Tak jest, mikrofalówko. Przykleił się w sufit, bo... C... W D F Mangosku? E, dobra, tam są surwy. Darkness ma tu niezłe value, powiem szczerze.
Brawo! Wzywa mnie potrzeba ludzka w postaci snu i już. Spoczko, Mangosku. Dzięki wielkie i kolorowych snów. No. Grałeś kiedyś pan w Ressa z Fearmongerem? Fajniutkie combo nawet. Nie. Nie, nie grałem tak. Nie grałem tak. Dobra, muszę zniszczyć tę paletę. Mam cię. To ktoś używa Fearmongera? Nie wiem. Alfa używa. Mm, killerzy są w większości zbalansowani, tylko przyjęło się, że win dla killera jest od trzech ka i to robi pewne komplikacje. No ale wiesz, jeśli generalnie gra jest nastawiona na to, że surv wygrywa, bo gra nie jest nastawiona na remis, tylko na wygrany surwów, niestety. No to to nie jest dobrze. Win dla killera to cztery ka, no w sumie. D B D jest nastawiony na monety. Szczerze? To jest najmądrzejszy komentarz pana Brykieta na tym czacie i ja w tym momencie nie mam nic do gadania, bo nie mam się z tym nawet jak nie zgodzić. Co? Hmm. Paleta? Nope. No ale tu już paleta. A, nie mam jak ci wrzucić tych noży nawet. Dobra, chodźmy za nią dalej. A.
Brawo. D B D też jest nastawiony na hajs, wolą dać nowe skiny zamiast naprawić sensowne bugi. Tak, jest... Przestań z tym boiloverem. Jest nastawiony na hajs, ale też... Mm, behavior samo so w sobie strzela w kolana. I w tym momencie nie mówię o balansie, w tym momencie mówię o Amazon Prime, gdzie ludzie yy, mogliby nahypować to, że ej, w Amazon Prime masz skina zajebistego, kurwa, najlepszy skin w ogóle w tej grze. Tymczasem D B D dostajemy rift fragmenty. Ta, dają skiny z karnetów do Prime'a. Ale nie, niech nawet dają te skiny z karnetów do Prime'a, ale niech nie dają kurwa rift fragmentów. Trzy pierwsze miesiące D B D w Amazon Prime były świetne. No, to prawda. To prawda. Dobra, Kate, what are you doing? Ona gdzieś tu była. Brawo. Jeszcze raz. Co jeszcze raz? Nie wiem, z tymi rift fragmentami to ich odkleiło bez kitu.